Hej, witajcie z powrotem w dzisiejszym odcinku. Będą święta, albo w sumie to jeszcze nie ma świąt, bo święta będą jutro, ale zaczęliśmy już duże przygotowania. Zobaczcie, mamy już choinkę, bombeczki, prezenteczki. Dobrze. Ojej, jeszcze się ubierzemy, tutaj przebierzemy się, żeby nie być w kurtkach. Hop, hop. Idziemy się ubrać jakoś świątecznie. <clears throat> No i ten tego. Dobra. Jeszcze czapeczki. Hopsia, hopsia. Tutaj jest wszystko. Dobra, i teraz jedziemy na drugie piętro. Znaczy na pierwsze piętro ogólnie. Dobra, my jesteśmy. Ja zapomniałam wózka. Dobra, będzie tutaj. Chodź, Emilka. Najpierw porobimy rzeczy tutaj, zejdziemy też na parter może. Teraz pytanie, gdzie położymy choinkę? Boże, Boże. Ty się tak za bardzo nie zastanawiaj. Niech będzie blisko stołu albo coś. Dobrze. Zamknij te okno, bo będzie nam wiało. O, faktycznie. <clears throat> Jakby, no wiecie, mieszkamy w dość ciepłym miejscu, ale i tak zimą jest zimno. To chyba zrozumiałe. Chodź, Emilka. Będziesz zawieszać bombki? Tak! Będę zawieszać bombki! Dobrze, dobrze, no to dobra. O, prezenty. Nie otwierać. Dobrze, dobrze, nie zamierzam. O, śmieszne. Ela, masz. To znaczy Emilka. Mamo, na mnie są za duże. To będą na mnie. Prezenty na razie tutaj. <clears throat> Świeczki mogą być tutaj. Kwiatki wywalić. No i się zaczyna robić świątecznie. Oczywiście ozdobimy też to trochę poza kamerami. Utknęło. Utkło. Dobra, jest. Jest jedna bombeczka.
O, ile tych pudeł. No błagam, ile oni tego kupili. Dobra, teraz zobaczcie czary, które się dzieją poza kamerami. Dobra, pa. Dobrze, jak widać, zmieniło się dużo. Teraz będziemy, no. Emilka, chodź tutaj. Co, mama? Będziesz ubierać choinkę? Tak! Dobrze, masz tu bombkę. Dzięki. Siądę sobie tutaj i będę ubierać. To będzie tu. O, jakie fajne są tu. Tak, możesz z nich korzystać. Chyba. Ehem. Na górę idzie inne. Choinkowa bomba. I jeszcze nasza ulubiona bombka. Może ta ulubiona to Święty Mikołaj, ale mamy ogólnie już gotowe. No, taka w Polskę ubrana bombka. Hop, no i już. Ślicznie. Teraz twój ojciec Janusz powiesi gdzieś, znaczy położy gdzieś tą choinkę i będzie gites majonez. No raczej. Tylko gdzie by ją to położyć? Niech będzie tu. Na stole? Nie, żartowałem, żartowałem. Hehe, tata będzie miał. No dobrze, to już lepiej. No dobrze, no dobrze. No dobrze, to dzięki, dzięki, to jest lepiej. Okej, to położymy tu prezenty. Wow, prezent. Mogę już rozpakować? Nie! Są trzy. Trzy dla mnie, naprawdę? Nie, dostałaś już i tak za dużo. Na Mikołajki jeszcze dostałaś, pamiętasz? A, dobra. Okej, te pudełka tutaj schowamy. Hopsa, hopsa. I zaraz zajmiesz się kolacją, mam nadzieję. No masz nadzieję. Uff, co ci do tego? Nieważne. <laughs> Dobra, weź Emilkę i idźcie się przebrać. Ja mogę zostać w tym stroju. Emilcia lub ty weź to, do ciebie lepiej pasuje, dobra. Myję tylko naczynia. Są, dobra, i <clears throat> będziemy czekać. My stąd idziemy, choć nie chcą nas tu. Zbierzemy też niepotrzebne rzeczy. <sighs> Dobra, okej, możemy jechać.
Dobrze, jesteśmy. No to wózek tu zostaje. Chodź. Milcia, zostawimy tutaj torebkę mamy. Nie rozpakuję. Dobrze, jak chcesz. Telefonik to będzie w szufladce. Nikomu nie idzie dziś pomyśli. Mhm. A portfel zawsze trzyma tam. Tylko trochę to coś się zatrzyma. Dobra, już się nie denerwuj, tylko no, kładź to. Wkurzające, co nie? No. Gotowe. No to czekaj, ja jeszcze muszę się przebrać, ja. <gasps> A co tu robi moja czapka Mikołaja? Tato. Nic, nic, tylko w praniu była i się tu znalazła. Ale ja nigdy jej nie piorę. Co? Fu. Jak możesz? Obrzydliwe. <laughs> O, no, suknie. Dobra, nieważne. Mamy tu coś świąt... O, dobrze. A dla mamy weźmiemy... Czy ona w ogóle nosi świąteczne ubranka? O, jest. Tu mamy takie. Co dla mamy? Ty weź tą piżamę taką. To nie jest piżama. Niech ci będzie. Ale teraz w tym nie pasuje. <laughs> Ty możesz wziąć tą czapkę. Czapka bardziej pasuje do ciebie, Emilia. Masz. Weźmiemy to dla mamy. Czemu to tak wystaje? A bo ja wiem, ty to tak dziwnie położyłeś. Dobra, niech będzie tak, chodź. Teraz do ciebie pytanie, co ty ubierasz? No nie wiem, ale... A, tato! A tobie co się stało? Mikołaj nie zjadł ciasteczek! A, tak. No czekaj. Niam, niam, niam. A co ty zrobiłeś? No co? No zjadłem ciasteczka, bo Mikołaj nie zjadł.
<laughs> Dobra, chodź, ubierzesz się. Dobrze. Już mi lepiej. Okej, założę moje przebranie Mikosraja, znaczy się Mikołaja. Hop. Kurteczkę możesz zabrać na dół. Tak, zabiorę może. Co? Tak, zabiorę, tak, zabiorę. No ja myślę. Ciekawe, czy mama sobie radzi z robieniem, no wiesz. Zabiorę te brudne naczynia, żeby się nie wściekła. A ty posprzątaj w pokoju. Nie chce mi się. Chociaż tą grę. Okej. Żegnajcie żabki. Nie żegnasz ich przecież na zawsze. No dobra, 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 niech ci będzie. To chodźmy na dół. Najpierw pojedziemy na samą dół, żeby odłożyć te niepotrzebne graty. Dobra. Bo, ale tu zimno. No. Pora włączyć ogrzewanie, czy coś takiego w tym stylu, no. A ta kurtka wisiała tu. Mniej więcej tu dobrze nie będzie. I to do siebie teraz nie pasuje. To przestań się tym bawić i weź te rzeczy. Dobrze, dobrze. No to chodź, idziemy. <clears throat> Dobrze jesteśmy. No to chodź, wychodzimy. Znaczy się. Emilia, chodź. Matka, przynieśliśmy brudne naczynia. Świetnie, bo ja właśnie skończyłam myć. Masz. No nic nie zamawiałam, ale dobrze. Do kosza. Dobrze. To weź to. Masz. Błe, mamo, co ty robisz? Dobra, robi się. A wyjdźcie sobie. Janusz, te rogi, czy coś takiego nie pasują do ciebie. Do mnie pasują. Niech ci będzie. Zobaczmy. Uuu, zachodzi słoneczko. Niedługo będą święta. Mhm, dobrze, dobrze. Mamy. Ta choinka jest taka mała, co? Dobrze, czas na przygotowania jedzenia. Co my tu mamy? A, tylko zapalimy to coś dziwne. No.
Chwileczkę. W końcu wszystko mi blokuje. <laughs> Co my tu mamy za świąteczne żarełko? To nie. O, naczynie się już zrobiło, nieważne. Dobra, może być to. I to. To jest za słodkie, to. To wszystko. Dobrze. Jakich składników potrzebujemy? Potrzebujemy rybki i jajek. Dobrze, tu mamy jajko. Aha, i rybka. To zaraz będziemy robić. Hop. I to się równa tak. Nałożymy do tego. Teraz upieczemy. Teraz to się tam piecz. To już mamy git, majonez, czy coś w tym stylu. Ciekawe, gdzie się podziały nasze glony. Chwileczkę. Sprawdźmy, czy tu są gdzieś. Moja domowa lodówka taka trochę. Weźmiemy 4. No, biorę sobie za darmo. Zaraz się opłaca. Że ryb mamy za mało. Nie pomyślałam. Jeszcze trzecia. Wiem, robię obiad w bardzo dziwny sposób. Trochę niehigieniczny, ale mnie tam nie obchodzi higiena rączek czy coś. Kapustę i krewetki. Tego też nie mam. Krewetka. Kapusta. Krewetka. Kapusta. Siup. Dobra. Emilia tego nie lubi, dlatego będzie dla nas więcej. Naczynia się już zrobiły, świetnie. Kubeczek dla Emilii, dla mnie i dla Janusza. Wszystko dzisiaj się psuje. Ty przestań tam włazić, tylko idź na szafkę, no. W końcu. Dzisiaj mamy strasznie długi dzień. Tak, to będzie bardzo długi dzień. Oddajcie mi mój talerzyk. No proszę. No w końcu. Hehehe. Nic nie widzieliście. Zmywarkę można zamknąć. Dobrze, dobrze, to odkładamy. Moja... Trochę się przypiekła, ale to nic.
Zaniosimy na stół. Co robisz, mamo? Szykuję wam żarcie. Miło z twojej strony. Bardzo. No raczej. Każdy może dostać po soczku pomarańczowym. W tym świecie gorącej czekolady nikt nie serwuje. Jeszcze kurczaczka zrobimy. Może to nielegalne, ale trudno. Weźmiemy do tego piękną misę. Wyjmujemy miseczki. Wyjmijcie się, głupie miseczki. No. No jeszcze nie, trochę się przypiecze. Teraz nakładamy na talerzyki jedzonko. <clears throat> Hop. Hop. Nie ma małego krzesełka, to czekajcie, przepraszam na chwilę. Nic nie widzicie, to taki schowek. Spoczko. Gotowe. Święta będą za jakiś czas, dlatego my będziemy już kończyć. W sensie nie za kilka dni, ale no wiecie. Chodziło mi, że za jakiś czas to jeszcze nie w tym odcinku, ponieważ przygotowania jeszcze trochę potrwają. Dlatego my dokończymy szykowanie, a wy w tym czasie powiecie papa. Dobrze? W takim razie my się już będziemy żegnać. Pa! W następnym odcinku otworzymy moje prezenty! Nie twoje prezenty, tylko jeden twój prezent. Lecz jest nasza. To wesołych świąt i pa pa!